Dzień dobry, ja nazywam się Anna Jamroziak-Bereza, jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo odpowiedź na bardzo często nurtujące Państwa pytanie. Czy jeżeli złożyli Państwo wniosek o zastępczą służbę wojskową zamiast powołania do zasadniczej służby wojskowej, czyli chcą Państwo odbyć służbę zastępczą ze względu na Państwa przekonania moralne, które nie pozwalają Wam uczestniczyć w formacji uzbrojonej, to czy wówczas, jeżeli taki wniosek został złożony, to na pewno zostanie wstrzymana możliwość powołania Państwa do zasadniczej służby wojskowej? Oczywiście, że tak. Proszę Państwa, na ten temat mówi, dokładnie stanowi o tym artykuł 571, który w ustępie trzecim mówi, że osoba podlegająca kwalifikacji wojskowej, która złożyła wniosek o przeznaczenie do służby zastępczej w podmiocie do czasu ostatecznego rozstrzygnięcia tego wniosku, nie może być powołana do służby wojskowej. Zatem z całą pewnością do ostatecznego rozstrzygnięcia wniosku nie mogą Państwo być powołani. Ważne jest tylko, żeby ten wniosek złożyć po pierwsze w terminie, czyli najpóźniej w dniu otrzymania karty powołania, po drugie, żeby spełniał on warunki ustawowe, czyli na pewno trzeba przekazać po pierwsze Państwa dane osobowe, a po drugie wykazać zarówno Państwa przekonania moralne, czy też przynależność do związku religijnego. Tutaj mamy te dwie przesłanki, które jasno mówią, w jaki sposób musimy wykazać, że nasze przekonania religijne nie pozwalają na to, żeby odbywać w formacji uzbrojonej służbę wojskową, dlatego też składamy wniosek o służbę zastępczą. Jeżeli u Państwa taka sytuacja występuje, wówczas trzeba ją udokumentować, złożyć wniosek i tak z całą pewnością złożenie takiego wniosku w terminie powoduje wstrzymanie powołania Państwa do służby wojskowej.